Była kiedyś taka piosenka zespołu Feel. Jest już ciemno. U nas zaraz będzie jasno. Mamy dylemat moralny? Nie mamy. Trudno, no to, to normalny temat, tak jak każdy inny. Co z tego, że temat tabu w wielu organizacjach, nikt o tym nie mówi, wszyscy się boją powiedzieć.
I potem, że clickbait i że ten, ale faktycznie jest tak, że ostatnio troszeczkę o zarobkach w Scrumie, Scrum Masterów i tak dalej pisaliśmy i nagrywaliśmy i publikowaliśmy, więc blog, YouTube, dużo miejsc.
Tak. Mhm.
Ty kiedyś też na naszej liście mailingowej wysłałeś maila o tym, że nie dla pieniędzy.
Mhm. Mhm.
No ale jakby temat pieniędzy jest taki, że jest popularny i, i jest jakaś potrzeba, żeby o tym porozmawiać. I to chyba przy edycji tekstu Artura albo pod tekstem Artura, który jest na pewno podlinkowany pod filmem, zastanawialiśmy się, kto powinien zarabiać więcej, Product Owner czy Scrum Master? Bo to często są już stanowiska. Nie? To jest, zatrudniamy na stanowisko Scrum Mastera, zatrudniamy na stanowisko Product Ownera. I wszystko to, co do tej pory mówiliśmy, to mówiliśmy o Scrum Masterach. Ile powinien zarabiać Scrum Master, ile jest wart Scrum Master, czy ta wartość, którą przynosi organizacji, to się zwraca i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Często.
Dużo ciekawych tematów. No, tak samo ciekawe wydaje mi się pytanie, kto powinien zarabiać więcej, Scrum Master czy Product Owner?
Mhm.
Albo Product Owner czy Scrum Master?
Mhm. Powiem tak. Miałem tę przyjemność w życiu, że piastowałem obie te role. Nawet były takie trzy dni w moim życiu, gdzie piastowałem oba, obie jednocześnie. I odpowiedź na pytanie, kto powinien...
Gdzie miałeś większą dniówkę?
I odpowiedź na pytanie, kto powinien zarabiać więcej, nie jest odpowiedzią jednoznaczną.
Najgorzej. Czyli clickbait.
Bo to zależy. <laughs> Nie, ale powiem dlaczego. Bo to zależy od organizacji. Tak naprawdę.
Mhm.
Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie, ale jeszcze poczekaj, to tylko żebyśmy jeszcze jedną rzecz doprecyzowali. Product Owner i Scrum Master w jednej organizacji, czy Product Owner i Scrum Master rynkowo?
O, to ciekawe.
No bo jeżeli na tą drugą szukam odpowiedzi na to drugie pytanie, to jest prosta, nie? Tyle, ile sobie wynegocjujesz, tyle masz, nie? Jeżeli trafisz do firmy, która jest zajarana zwinnością, tak naprawdę stawia bardzo mocno na tą zwinność i lubi pokazywać, że ta zwinność huczy im wręcz w żyłach, jak niczym krew, no to podejrzewam, że no, pewnie zarobisz więcej niż w takiej organizacji, która tego Scrum Mastera bierze tylko i wyłącznie na próbę, bo ona się boi i nie wie, czy to wypali, czy nie. Znamy takie sytuacje i ludzi, którzy w niektórych organizacjach no, takie wynegocjowali takie srogie stawki, jeżeli chodzi o Scrum Masterstwo, czego nie można powiedzieć z drugiej strony o product ownerach.
I to jest ciekawe, bo jak ja bym tak nie znał podejścia scrumowego i ktoś by mi opowiadał i mówił, że Scrum Master to jest ta osoba, która jest odpowiedzialna za ten proces, że zespół działa efektywnie i zgodnie ze Scrumem. Dwie rzeczy, efektywność, praca zgodnie ze Scrumem, a Product Owner jest odpowiedzialny za wartość mojego produktu, To ja bym chciał mieć takiego product ownera, który mi tą wartość tak rozdmucha.
To byś...
Nie?
No okej.
E, I to by było w sytuacji, w której nie wiem, jak wygląda rzeczywistość. Nie?
Zero-jedynkowo patrząc też, co wynika raczej z tego, co powiedziałeś, Scrum, Product Owner, nawet z tego opisu, ma dużo więcej rzeczy do zrobienia, bo on odpowiada też za ten produkt niż Scrum, niż Scrum Master, który odpowiada za, za rzeczy miękkie.
Bo jest to, tak, Scrum Master, tak, tak. Proces, efektywność, to, że, że ludzie realizują te pomysły, które, ale to te pomysły są warte albo milion, albo sto milionów, nie?
Tak. Dobra.
A tu jest pytanie, czy je zrealizujemy w miesiąc, w pół roku, czy w dwa lata, nie?
A ty odpowiedziałeś coś temu naszemu koledze na tego, tego, na to pytanie o zarobki?
Nie.
Ja mu wysłałem z bardzo popularnego portalu, e, portalu e, branżowego, gdzie publikowane są stawki. Wysłałem mu po prostu screenshot osiemnastu chyba, bo tyle się mieściło na jednej stronie, osiemnastu e, ofert pracy.
Stawek.
No i tam było od siedmiu tysięcy do dwudziestu siedmiu. A teraz jak się...
To mówisz o product ownerze.
O product owner. Teraz gdybyśmy sobie wzięli dokładnie takie same zestawienie dotyczące Scrum Mastera, to założę się, chociaż nie weryfikowałem, że widełki są dużo mniejsze. W sensie, że nie ma od siedmiu do węższe, no, że nie ma od siedmiu do, ale wyższe.
Węższe, ale wyższe.
Są raczej w tej górnej granicy product ownera niż w tej dolnej granicy product ownera.
Mhm. No dobrze, to nam mówi pewne rzeczy, nie? Bo tak jak temat nam, jak zwykle temat zarobków jest, jest skomplikowany i ewoluuje też w trakcie dyskusji.
Tak. Ewoluuje. <laughs> Tak, w czasie...
Więc wiemy sobie, że te odpowiedzialności są inne. I tak jak wiemy, że gdyby było tak, że ja się na tym nie znam, to bym chciał mieć tego product ownera, który ma potrafi zbudować produkt, który jest wart sto milionów, a nie milion. I do tego Scrum Masterów, którzy sprawią, że no nie w rok, ale powiedzmy w pół roku to zbudujemy. Nie? To by, to by było tak. Ale tutaj przy product ownerstwie jest pomysł za milion albo pomysł za sto. Nie? Albo takie zbudowanie M V P, żebyśmy mogli wyruszyć za trzy miesiące, a ten zespół mi to zbuduje w trzy cztery, tak? Albo product owner, który nie potrafi zbudować M V P i on mówi, że najwcześniej to będzie za dwa lata. Nie? Więc jakby tu wydaje mi się, że jest potencjalna ta wartość większa. Ale jak pokazuje to, co ty sprawdziłeś chociażby, no rynek nie do końca się z tym zgadza. I teraz pytanie, czemu w jednej konkretnej organizacji chcę mieć Scrum Mastera za X i Product Ownera za jedną drugą X?
Taka. Powiem ci dlaczego.
Ja też mam pewien pomysł.
Co najmniej mam dwie, dwa pomysły, więc ja powiem dwa swoje.
Też.
Pierwszy pomysł jest taki, że ten product owner w tej organizacji, w której jest też ten Scrum Master, który zarabia więcej, jest takim fałszywym product ownerem. Że on tak naprawdę jest wystawiony na wabia, ma zbierać, muszę użyć złego słowa, więc powiem burę, nie? Ma być takim pierwszą linią, pierwszym murem, do którego trafiają wszystkie zażalenia, problemy i tak dalej.
Mhm.
A on i tak nie ma umocowania, więc ktoś inny sobie tam z tylnego siedzenia podejmuje decyzję, mając też tą wygodę, że frontmanem to jest ktoś inny.
Tak. Czyli y, to nie jest tak, że ten product owner będzie miał pomysł za sto milionów albo za jeden, albo wymyśli takie M V P, że zamiast dwa lata jesteśmy się w stanie wdrożyć po pół roku, bo ktoś inny decyduje o tym i on ma tylko ogarniać wymagania.
Tak. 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 Tak.
I jako ogarniacz wymagań, a nie product owner, to faktycznie no, brzmi...
I z tego wynika też ta moja druga rzecz, że product ownerami bardzo często są ludzie, no tak jak ty mówisz, no, Nie mając wizji celu, nie mając tych umiejętności.
Mhm. Ale nie tylko tego, też nie mają umocowania. Nie? Jakby to nie wynika z tego, że oni nie, tylko
Tak, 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 tak. Ale umocowanie na razie zostawiam z boku. Bardzo często takimi osobami to są na przykład postanalitycy. Osoby, które wcześniej zajmowały stanowisko blisko produktu albo wręcz w produkcie, ale trzeba było znaleźć product ownera, więc okej, to tutaj masz stanowisko product ownera, będziesz robił prawie to samo, co robiłeś teraz, dołożymy ci tylko kilka nowych obowiązków, no i będziesz miał troszeczkę innego gościa, tak, no i będziemy mieli, i będziesz miał tylko innego przełożonego, bo twoim przełożonym będzie dyrektor Y na przykład, nie?
i będziemy udawać, że masz odpowiedzialność. Czyli wtedy to, porównując Product Ownera, nie powinniśmy go porównać do Scrum Mastera, tylko na przykład do analityka, senior analityka, heada, różnych tych.
Tak, analityka albo tak. No i masz wtedy automatycznie stawki organizacyjne, a nie stawki rynkowe. Przez co Scrum Master zarabia X, a Product Owner zarabia Y. I niestety Scrum Master bardzo często zarabia więcej niż Product Owner, co powoduje też bardzo wiele problemów. Niesnasek, problemów, dziwnego patrzenia na, na Scrum Mastera, ale to nie o tym film.
Nie o tym film. Czyli um, wszyscy jakby czujemy, że gdybyśmy podeszli do sprawy czysto scrumowo i mieli faktycznie tego product ownera, osoby z wizją, z celem i kogoś, kto jest nam w stanie nie tylko wymyślić projekt za sto milionów, ale jeszcze wyciąć z tego takie M V P, że my to jesteśmy w stanie wystartować dużo szybciej. Skomer- tak.
Skomercjalizujemy, zbierzemy feedback.
To wygląda na to, że ten człowiek jest bardzo dużo wart. Nie?
Mhm.
Z drugiej strony, jeżeli pomysły i ułożenie tego w jakąś roadmapę, a czasami nawet w harmonogram, to jest jakieś osoby decyzyjne, komitet sterujący, jakiś dyrektor, jakiś prezes, ktoś decyduje o tym, a product owner to tu masz backlog, zespół i zrób tak, żeby było jak najszybciej. A czy możemy zrobić inaczej? Nie, bo ja wymyśliłem, to ja się nie zgadzam. To faktycznie ten product owner wtedy nie jest product ownerem, jest analitykiem, zarządcą backlogu, ale nie jest product ownerem. A Scrum Master, tak jak powiedziałeś, ma stawki rynkowe.
Tak.
Czyli chce Scrum Mastera i no i tuż abstrahując od tego, czy faktycznie jest Scrum Masterem, czy ma przełożenie na zespół i tak dalej, ale o tym też już pisaliśmy dużo. No to, to patrzymy na rynek, patrzymy, jakie są stawki dla Scrum Masterów i według nich zatrudniamy.
Możemy oczywiście wykształcić sobie Scrum Mastera z zespołu, ale gwarantuję, że wykształcony Scrum Master z zespołu, który bardzo szybko pozna swoją wartość, ucieknie. Przez co będziemy musieli albo szukać nowej osoby, albo zatrudnimy w końcu osobę z rynku. Tak samo jest z product, z product ownerem? Nie. Z product ownerem nie może być każdy i musi raczej specjalistyczna wiedza, która dotyczy konkret, tak jest, która konkret, dotyczy konkretnego zespołu i konkretnego produktu.
Product owner jest branżowa, nie?
Dlatego odpowiedź. Dlaczego? Kto powinien zarabiać więcej?
No, moim zdaniem powinien prawdziwy product owner.
Kto powinien zarabiać więcej? Też mi się tak wydaje. Powiedziałbym, to zależy, ale tym razem nie pasuje to w tym filmie. Prawdziwy product owner, który zarobi dla nas sto milionów, te przysłowiowe sto milionów, będzie warty więcej niż Scrum Master, który jest odpowiedzialny za efektywność i za rozumienie, stosowanie i rozumienie.
Efektywność.
Jakbyśmy jeszcze nagrali taki filmik na koniec, tam gdzie to jest te dwadzieścia, dwadzieścia sekund takie na końcu i tam mówimy, że zapraszamy do subskrypcji i że mamy tam tysiące ludzi nas subskrybują i tak dalej, i tak dalej.
To co tam chcesz nagrać?
No taki właśnie zachęta do tego, nie? Żeby to...
Żeby być Scrum Masterem?
Nie, do tego, żeby subskrybować, żeby się zapisać naszym...
To ja nagram. To ja nagram.
Ale to ja myślę, że to już.